Kochani, z tej strony ja, Rostariaczan, i witam Was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, tak jak sami widzicie po tytule, będzie tematyka kaktusów, ich hodowli w domu i pielęgnacji. Tak więc, nie zwlekając, zaczynajmy! Iż każdy z nas wie, że kaktusy w swoim naturalnym środowisku żyją na pustyni. Co jednak nie oznacza, że mamy ich w ogóle nie podlewać. Takiego kaktusa raz w miesiącu spsikuje się takim po prostu najzwyczajniejszym we wszechświecie, jakby to ująć, psikaczem. Takie coś możecie nabyć w Rossmannie bądź innych sklepach z kosmetykami. Kaktusy również potrzebują dużego dostępu do słońca, czyli najlepiej je trzymać na parapecie. 1. Kaktusy pochodzą z kontynentu amerykańskiego. 2. Kaktusy w swoich łodygach potrafią magazynować wodę. 3. Kolce w ich naturalnym środowisku służą przed ochroną przed zwierzętami. Już zdecydujecie się na zakup kaktusa, to sprawdźcie cenę, bo zazwyczaj jest to około 15 zł, zależy gdzie kupujecie, ale uważajcie, bo ceny czasem są piekielnie duże. No więc moim zdaniem kaktus jest bardzo przydatną roślinką, a przede wszystkim estetyczną i minimalistyczną. Ja posiadam osobiście 4 kaktusy, aż 4 moim zdaniem, a właściwie nawet 5. Z czego jeden dosyć specyficzny, ponieważ taką, jakby to powiedzieć, kulkę. Ale ogółem nie jest on ani za drogi, ani za tani. Więc myślę, że naprawdę warto. A ten odcinek niestety dobiega już końca, więc ja się już z wami żegnam. Pa, pa!